W Miejskim Domu Kultury w Lubaniu możemy oglądać wystawę prac wybitnego polskiego malarza i rzeźbiarza Zdzisława Beksińskiego.
Dzień dobry, nazywam się Jan Lang, jestem opiekunem wystawy twórczości Zdzisława Beksińskiego. Zapraszamy mieszkańców Lubania i okolicznych miejscowości do odwiedzania M D K u z wystawą, którą dzisiaj możecie Państwo oglądać do godziny dziewiętnastej, a w niedzielę, w ostatni dzień, do godziny piętnastej. Serdecznie zapraszamy.
Wystawę można zwiedzać do trzeciego marca włącznie.